Już komu można ufać.
Trzymam się od tego z daleka.
To tylko plotki.
Patrzcie, kogo my tu mamy. Nasz pastuch.
Widzi i słyszy się to i owo.
Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
Nie wiadomo już komu można ufać.
A kim ty właściwie jesteś?
Ciągle to samo.
To nie twoja sprawa. Gdybym chciał ci powiedzieć, kim jestem, to chyba bym to zrobił, nie?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Nie musisz mi tego mówić.
Czego ode mnie chcesz? Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Nie wiadomo już komu można ufać.
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu.
Nikt nie chce wiedzieć.
Szukam pewnego gościa. Nie mogłem go znaleźć w mieście, a ci durnie tutaj też nic nie wiedzą.
Nic nie mogę na to poradzić.
Jest szczupły, ma ciemne włosy i nosi czerwoną zbroję.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
O ile wiem, był skazańcem w starej kolonii.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Jego imię zaczynało się chyba na D.
To tylko plotki.
Nie znam nikogo, kto pasowałby do tego opisu.
Nikt nie chce wiedzieć.
Powinieneś znać.
Coś jeszcze?
Tak, ty pyszałku.
Nie powiem ci przecież nic nowego.
Jest coś jeszcze. Potrzebuję broni.
Tego jest więcej, wiesz?
Potrzebuję prowiantu. Trochę złota też by nie zaszkodziło.
Sam by na to nie wpadł.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Złoto? Wszyscy chcemy złota.
Zapewne.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Tylko co z nim zrobisz? Sądząc po twoim wyglądzie, wydasz je na wódkę albo przepuścisz w burdelu.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
A ty masz pewnie lepszy plan, co?
Nie, ale on oczywiście.
Gdybyś wiedział, co osiągnąłem, to ze strachu wlazłbyś pod kamień. Więc przestań mleć ozorem, bo będę musiał zamknąć ci buźkę.
Nic nie mogę na to poradzić.
Nie musisz mi tego mówić.
W mieście nie było żadnych handlarzy bronią?
Chyba żartujesz.
Się w końcu zmieni.
Mają tylko jakieś śmieci.
Dużo by mnie to kosztowało.
Oto dziesięć złotych monet.
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mam lepszy pomysł.
Trzymam się od tego z daleka.
Niedaleko stąd jest jaskinia. Zakopałem tam swoje rzeczy.
Nic nie mogę na to poradzić.
W jaskini jest niebezpiecznie i nie mogę tam iść sam.
Nie mów, że to nieprawda.
Chcę, żebyś mi pomógł.
Hm, to mnie wcale nie dziwi.
Chodźmy do twojej jaskini.
Ruszajmy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tego jest więcej, wierz mi.
A! Jedna bestia mniej. Patrz, mój przyjacielu, oto ta jaskinia. Tu masz kilof. Rzeczy zakopałem gdzieś w środku. Miejsce oznaczyłem krzyżykiem. Na co czekasz? Właź do środka i przynieś moje błyskotki.
A co z tobą?
Ktoś musi pilnować tyłów, a teraz właź do środka.
Znowu jedna z tych głupich bestii. Znowu jedna z tych głupich bestii. Jedna bestia mniej.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Nie ma czego plądrować.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Niczego tu nie znajdę.
Czemu tak długo cię nie było? Znalazłeś coś?
Tak, wykopałem sakiewkę ze złotem.
Dawaj ją.
Proszę.
Dobrze. To znaczy, że wciąż są tutaj. Okazuje się, że jednak na coś się przydajesz. Dobra, słuchaj. Zakopałem więcej złota w innych skrytkach, a ty je dla mnie znajdziesz.
Dobra. Na małym jeziorze z dwoma wodospadami jest wysepka. Tam powinna być moja skrytka. Na płaskowyżu znajdziesz dwa kolejne miejsca, w których coś zakopałem. Pierwsze miejsce leży za tamtą farmą, a drugie w pobliżu wejścia na przełęcz przy wodospadzie. Są tam schody prowadzące z pól do onara. U podnóży schodów jest wgłębienie, a w nim kolejne miejsce. Będę na ciebie czekać na rozdrożu pomiędzy polami tego bogatego farmera. Nie zawiedź mnie, bo będziesz tego żałował, jasne?